IroJ Gra. Dragon Ball Z Kakarot, witajcie. I tu jeszcze została ostatnia misja.
よし。
dwa, trzy, cztery. Hmm. Eee, misja poboczna, akurat tutaj z Krillanem. No.
やあ。
Hej, Gohan, dawno się nie widzieliśmy. Zdaje się, że u was wszystko w porządku. Jest pan przyjacielem mojego taty? Córka Krillina, Maron. Rety, pokaż no się, Maron, ale wyrosłaś. <coughs> No i niech pan popatrzy. Maron z, z dumą pokazuje ci okrągły kamień. Co to takiego? To mój skarb. Naprawdę? Ten kamień? Przepraszam, Son Gohan, to tylko dziecko. Nie musisz jej zabawiać. Ale mnie się to właściwie podoba. Wow!
え。
Maron, co się stało? Ryba zabrała mi kamień.
あらら。
Rybki zabrały ci kamień? Przykra sprawa. Muszę go odzyskać. Hej, Maron. Czekaj. Co? Nie mogę po niego iść.
うーん。
Nie, ocean jest tam zbyt głęboki. Hej, Son Gohan, możesz mi pomóc? No, w sumie. Ulubiony kamień Maron został zjedzony przez rybę. Złów tę sztukę i odzyskaj kamień. O kurde. Córeczka tatusia.
よし。
Nie martw się, Maron. Odbiorę twój kamień tej wrednej starej rybie. Naprawdę? Może pan to zrobić? Jasne, po prostu złowię rybę, która zabrała twój kamień. No ale super. No dobra, to jedziemy. O kurde, znowu łowienie ryb. Ostatnio z tymi niebieskimi rybami to miałem dosyć ciężko. <laughs> Serio, niebieska ryba? A nic, może się uda za którymś setnym razem. A może tu częściej są.
よし。
Częściej wypadają te niebieskie ryby. A jak nie, to znowu zrobię cięcie. No, jest tu? Jest. No patrz, od razu. To jest ta? Chyba ta.
よし。うまくいったぞ。
Niebieska ryba. No tu, no, tu poszło od razu, a tamto chyba gdzieś
珍しい魚だぞ。
z ryby wyszedł wielki kamień.
いい魚が釣れたぞ。
Schyla niczym huragan. Okej.
ありがと
Dziękuję panu. Tylko nie zgub go znowu, dobrze? Spójrz na to, Maron, twój kamień. Hurra. Ten kamień wygląda tak samo jak głowa taty <laughs> na, na tym starym zdjęciu, które widziałem. Na kamieniu jest sześć kropek podobnych do tych na głowie Krillina z, z dawnych czasów. Na mojej głowie? No tak, teraz to widzę. Idealne podobieństwo. Rety, naprawdę ty też, Son Gohan? Dobrze się zaopiekuję tym kamieniem. Wygląda tak jak, <laughs> jak tatuś. Trochę wstyd. Mówiłaś mi, że kiedyś też szukałeś kamień, prawda, tato? Chodzi mi ci o tamtę opowieść? O czym on, ona mówi? Mówi o czasie, gdy ja i Son Goku jako dziecko trenowaliśmy u boskiego mistrza. Część naszego szkolenia polegała na poszukiwaniu kamieni w górach. Opowiadałem ci o tym, prawda, Maron? Tak, zdaje się, że tata dobrze się bawił. Ja też chciałam szukać kamieni, trochę się rozejrzałam i znalazłam ten. To dlatego masz ten kamień, tylko go nie zgub, dobrze? Dobrze, nie zgubię go. Ale wiesz, jeśli go zgubisz, tata pomoże ci go znaleźć. Hurra! Jej! Hmm. Złoty kompas. Hmm. Pewnie będzie do Krillina. Eksploracje. Bardzo dużo. No w sumie... O, dobra. Mm, tu, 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 tu powieść. No to mam jeszcze tylko tam... Ale na razie nie mogę zmienić postaci. To trzeba się udać do Kapsula Corp Metropolis i pogadać z Bulmą. Trochę popchnąć ten wątek fabularny. Aha, bo teraz ma się dowiedzieć Son Gohan, co musi zrobić. Że...
う。よし、そろそろだな。
Hmm. O. O.
あの 人は確か ラン、なんであんなところに突っ立っている ん だろう。
Chwila, to jest lunch, tak? Co ona tam robi?
どうしたんですか？
あの、あなたは。
あ、僕ですよ。ご飯です。
え、ごはんさん、なんですか？
Hmm.
どうしてまたそんな格好を。
いろいろありまして、とりあえず正義の味方だと思ってください。
<laughs>
まあ、正義の味方さんですか。
ところでランチさんはここで何を？
ああ、そうでした。
今困っていることがあって、それでブルマさんに相談しようと思ってここへ来たんですが、
Tak widzę, wszyscy do Bulmy tylko.
ちょう ど出かけているみたいで、戻ってくるのを待とうかどうしようかと考えていたところなんです。
そうなんですね。だったら僕が相談に乗りましょうか。
それは助かります。でも、いいんですか？
ええ、構いませんよ。僕もブルマさんに用があったんですけど、不在みたいですし。
Hm.
さあ、この正義の味方、グレートサイヤマンが何でも解決してみせますよ。
まあ、頼もしい。ちょうど正義の味方さんに頼みたいことがあったんです。
え？
実は私、修行の旅に出られた天津飯さんから畑のお世話を頼まれてたんですが、その畑から化け物が出てきて、畑の近くの村を襲い始めちゃったんです。
そりゃ大変だ。僕はその化け物を倒せばいいんですね。
はい、お願いします。村の場所は、ここです。
わかりました。すぐに向かいます。ランチさんは危ないから、ここで待っててください。
そ、そうですね。私はここで。
それじゃ、行ってきます。
No, tak właśnie chciałem powiedzieć. Wszyscy kurde do Bulmy. Z jakimś problemem. Kichnie? No. Jak się zmieni.
天津飯さん、ランチさんに畑を頼んで修行の旅に出たって言ってたけど、二人は知り合いだったんだな。
Chwila, to będzie tu gdzieś? No. Nie myślałem, że tutaj na tym terenie są go, to znaczy Tenshin mieszka. Ciekawe.
そういえばランチさんって、くしゃみでちょっと怖い人に変身しちゃうんだっけ。置いてきちゃったけど、大丈夫かな。
No to nie jest chyba farma Tenshina? Czy Tenshina? Nie wiem. No wiem, że tu jedyna farma była.
大したことなさそうだな。この辺りだな。
No.
化け物がまた来たぞ。助けて。
化け物め、どこだ。
A, ty.
奴は確か土に植えた種から出てくる化け物だ。よくも村を襲ってくれたな、化け物ども。悪は絶対許せない。
<laughs> Będzie taniec? O. Siu.
正義の味方、グレートサイヤマン参上。
Great Saiyaman.
決まった。
Żenada. Żenua. I jeszcze jeden.
正義の力を受けてみろ。
Ej, przecież się broniłem. Nie wiem, jakoś lubię w powietrzu się bić. Nie to... A, dobra. <laughs> Jak już to użyłem, to czemu by nie? No właśnie tego chciałem użyć. O, żeż ty. Uniknąłeś trochę ataku. Dobra. Super Saiyan dwa.
ここはお前らのいていい場所じゃない。
I załatwiamy sprawę.
よくも村を、天津飯さんの畑を荒らしたな。
Masenko!
おりゃえりゃ
No. Ej, przecież się broniłem. O nie! No kurde. Daj mi się naładować trochę. No. Masz! Kurde, mnie przerywa ataki. Chociaż nie wiem. Czy ja też mam takie jakieś?
よし、これで全部倒したな。
あ、ありがとうございます。なんとお礼を言っていいか。
はっはっは、当然のことをしたまでですよ。
化け物はどこだ。
Hmm.
ラ、ランチさん、化け物なら僕が全部やっつけちゃいましたけど。
何？遅かったか。俺も奴らをぶちのめしてやろうと思ったのによ。
<laughs>
そんな危ないですよ。昔ヤムチャさんだってあいつにやられたことがあったんですから。
へっしゅ。
Czy...
ち、しょうがねえ。とりあえず迷惑かけちまったみてえだな。
僕は大丈夫ですけど、襲われた村には被害が出てると思います。
ええ、あの化け物が村の食料庫や店を壊してしまって。
あ、そういえばあの化け物を倒した時、野菜を手に入れたんですが。
そいつは天津飯の畑で採れた野菜だな。
Hmm.
ちょっと待っててくれ。
No psik.
ここはどこかしら。
ラ、ランチさん。
まあ、美味しそうなお野菜ですわね。よろしかったら、そのお野菜で皆さんにお食事を作らせていただきたいんですけど、
<laughs>
いかがでしょうか。
そりゃ助かるよ。私たちは壊された建物を直さなきゃいけないしね。
それでは、天津飯さんの畑からもっとお野菜を取ってきますね。ごはんさんも手伝ってもらえますか？
ええ、もちろんです。あと、僕はご飯ではなく、グレートサイヤマンです。
あら、そうでしたわね。 <laughs>
No, ukrywa tożsamość.
いやー、あんたの料理とってもうまかったよ。野菜もとても新鮮だったしね。
お店に出してもいいくらいですよ、ランチさん。本当に美味しいです。
そこまで喜んでいただけるなんて。天津飯さんの美味しいお野菜で作ったお料理をみんなに食べてもらうお店。素敵かもしれませんね。
<laughs>
はい、いいと思います。
<laughs> もう一人の私と相談してみようかしら。
No właśnie.
それはまた今度で。え、えーっと、僕、そろそろ行きますね。
ええ。いろいろとありがとうございました。グレートサイヤマンさん。
No teraz chyba będę mógł do Bulmy podlecieć. O, i poziom.
そろそろブルマさんも戻ってきてるかな。カプセルコーポレーションに行ってみよう。
Okej, patrzę, czy coś nie doszło, jakaś misja poboczna, nie. No to co, lecimy do Kapsula Corp. Chyba że coś jeszcze się okaże. Podczas walki z przestępczością Son Gohan tworzył superbohaterski alter ego. Coś tam, coś tam. No, teraz już powinienem O. Mm. Co, z wielkim czołem? E?
ブルマさんいるかな？
こんにちは。
Kość z wielkim czołem? On chyba o Wegecie mówił. Jak mi się wydaje. No dobra, co my tu mamy?
お、ごはんさん、いらっしゃい。
O.
ママにおじ。そうなんだ。ブルマさんいるかな？うん、いるよ。入って入って。
Hajte, hajte. To nazywa się wielki salon, niestety wspomnienie tożsamości.
へえ、出場するんだ。今度の天下一武道会。なんで？
実はクラスメートにミスター・サタンの娘さんがいまして。
ミスター・サタン？ミスター・サタンってセルと戦った時ちょろちょろと邪魔してたやつでしょ？格闘技世界チャンピオンのその娘がクラスメートなんだ。
Hmm.
ええ、でも結構いい子なんですよ。僕と一緒で悪いやつは放っておけないタイプで。でもその子に僕の変身がバレちゃったんです。恋とかで。で、一緒に天下一武道会に出場しないと正体をばらすって言われて。
ドジね。そういうとこしっかりしてるようでもお父さんの血を受け継いでんのね。で、何？声も変えられるようにヘルメットを改造してほしいわけ？
いえ、そうじゃなくて、天下一武道会ではヘルメットとかプロテクターなどの装備はつけてちゃダメらしいんですよ。だからこのヘルメットの代わりになるものが何かないかなと思いまして。
ふんふん。
Hmm.
要するにダメージをうんと減らしちゃうようなものをつけてちゃダメってことね。どうってことないじゃない。ごはんくんだってバレなきゃいいんでしょ？
<laughs> No, już.
おお、なるほど。こんな簡単なことでよかったんだ。どう、トランクス君。
Teraz trochę lepiej wygląda niż w tym kasku.
こういいだろう。ノーコメント。
<laughs>
でもさ、どんなに手を抜いてもぶっちぎりで優勝するのが分かってちゃつまんないわよね。
そいつはどうかな？
Uuu.
そのなんとかって大会、貴様が出るなら俺も出る。
え？
あの時は大きな力の差があった。だが、今はどうかな？貴様が平和に浮かれている間も、俺はトレーニングを続けていた。
あ。
そう。全然働かないのよ、この人。
<laughs>
あんたのお父さんと一緒。サイヤ人って働かないのかしら。
すごいや。
Wow.
お父さんとごはんさんが戦うの？オラも出るぞ。
O, Son Goku.
お父さん。お父さんの声だ。お父さん。そうでしょ？
カカロット。
そうだ。久しぶりだな、みんな。今、あの世から界王様通して話してんだけど、ちゃんと聞こえてるみてえだな。
<laughs>
お元気でしたか、お父さん。おうん。まあ元気といや元気だったかな。死んでっけど。本
No właśnie.
当に？本当に天下一武道会に来られるんですか？うん。占いババに頼んで、たった一日だけ戻れる日はその日にする。ご飯もベジータも出んだろ？オラも出るさ。やったー。誰？バンザイ。
楽しみにしているぞ。覚悟しておけ。
<laughs>
俺は随分腕を上げた。
オラもだ、ベジータ。じゃあなみんな、天下一武道会で会おうぜ。
よかったわね、ごはんくん。
Wow.
早くお母さんやゴテンくんやクリリンくんたちに伝えてあげなきゃ。
はい。
いいぞ、面白くなってきた。
そうだ。
No.
ベジータさんも正体がバレないように、こういうコスチュームを着なければ。
着るか。俺は別にバレても構わん。
<laughs> じゃあ僕、みんなに教えてきます。
No właśnie, Vegeta się nie ukrywa. O. Ciekawe, czy będą walki właśnie na tym. No, ale nie. O, jakaś misja poboczna tu jest. Sobie zerknę w to w opowieści, bo tutaj najlepiej sprawdzić. A to nie. Ciałcu. Trunks. I Erasa. Okej. Dobra, jeśli czas na turniej. No w sumie. Żółwiowa chata. Okay. A w sumie co ja mam w, w tych?
Hmm. Ciekawe zarządzanie losu Son Gohan. To nie już tu, ale coś nie daje mu spokoju. Okej, myślę, że... A, to nie, nie tą stronę. Panie. O, Trunks. Czyżby mały sparring?
やあ。
Cześć, Trunks. Przychodzisz w samą porę. Dalej zabawimy się trochę. Nie mam nic do roboty. Trunks już ledwo może usiedzieć. Pobaw się z nim trochę. O? Pewnie o walkę chodzi. Jasne, tak. Bulma kazała mi mieć oko na Trunksa, gdy nie ma jej w pobliżu. Jesteś super, Son Gohan. Mam trochę samo, samolubną prośbę. Jasne, pomogę. Jak tylko będę umieć. Świetnie, cóż, chcę znaleźć się gdzieś, gdzie będę mógł pójść na całego. O? Jeśli tego chcesz, znam świetne miejsce. Poważnie? Możemy udać się tam, gdzie ćwiczyłem z Piccolo, to pustkowie pełne dinozaurów. Rewelka, gdzie to jest? Zobaczmy, to powinno być aż tam. Dobra, no to zaczekam. Ruszajmy. No to na, czeka, na to czekamy.
うわわ。
Moment, czekaj chwilę. Nie wypowiedziano mnie za bardzo. <laughs> Okej. To już muszę się przenieść. Chyba tu, nie? No właśnie, kurde, teraz doszły misje poboczne i nie wiem gdzie. Ale chyba tu. No, to tu.
大したことなさそうだな。
Pogoń za Trunksem. Okej, coś tu jest? No, nic ciekawego. No, skoro jak już jestem, to to sobie zniszczę. Czemu by nie? Co ma się mnie tu pałętać? Kurde, statek fryzera.
僕がいいもの見つけちゃった。
No.
大したことなさそうだな。
Załatwił dinozaura chyba.
はあ。
Mówiłem, żebyś sam nigdzie nie odchodził. Nic mi nie jest, poważnie. Od początku gonił mnie ten dinozaur, ale uciekł, gdy mi trochę dołożyłem.
<laughs> Dobrze. To nie wystarczy. Wiem, może tak walczymy ze sobą? Mm, pewnie. Okej. Jak z Son Gotenem walczył, no to... I bum! Dostał z Kamehama. No. Dawaj, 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 dawaj. Uuu. Już się tutaj znalazł? O, do... Uuu, panie. Dostał krytyka. O, ty. Koniec żartów. Oż ty. Albo mi energii zabraknie. Ale widać różnicę w atakach. Wow, panie. Dobre ma ataki. Tego się nie spodziewałem. O, jeszcze nie jest po nim. Możesz ty. No i chyba straciłem właśnie super saiyańską moc. Bum. Koniec. Chyba poziom nawet dostałem też. No właśnie. Jesteś strasznie silny, silny, Son Gohan. Spójrz na siebie, Trunks. Robisz olbrzymie postępy. Jeśli fest jest fest silniejszy niż to sobie wyobrażałem. Prawie to przegrałem. No? Jestem nawet w połowie e, tak silny, jakbym chciał. Chcę z tobą walczyć jeszcze raz, żebym stał się lepszy. Masz już siły po, pod dostatkiem. Czemu chcesz być jeszcze silniejszy?
うんと。
Chcę, żeby mój tata zobaczył, jaki mogę być twardy. A, rozumiem. Ale jestem e, do tego bardzo, bardzo daleko od tego. E, dlatego chcę z tobą w-, więcej ćwiczyć. W takim razie daj znać, gdy będziesz gotowy do walki.
へへ。
No. Czyżby ten? Jakieś małe sparingi albo coś?
Hmm. Siły taty. Okej. Okay. Um, chyba nie mam co zaczynać kolejnego kolejnej misji jakiejś. Hmm. Ewentualnie mogę się tu przenieść i zobaczyć. Bo chyba tu Chiaotzu coś chciał, ale nie, znaczy nie wiem, czy to tu, ale Ciao, Chiaotzu i... A i ta. Hmm. W sumie... Chociaż nie, zostawię to na następny odcinek, tak więc wielkie dzięki za oglądanie. Na razie. Hej!